Jest jeszcze drugie źródło, z którym możemy się łączyć, źródło mądrości. Oprócz tego, co jest zapisane w naszym umyśle, w naszym, powiedzmy w naszej głowie, jest jeszcze coś, co jest zapisane w naszym sercu. I to jest według mojego zdania, według mojego doświadczenia, bliższe prawdzie. Serce nigdy nie kłamie. Serce to jest, tak w przenośni mówiąc, to jest portal do duszy. Dzięki naszej intuicji, która jest językiem naszej duszy, dzięki naszemu ciału, które również często pokazuje, jaka jest prawda. I przekonujemy się o tym, że często różni się od tego, co mówi umysł. Intuicja to jest bardzo silna informacja, bardzo silny stan. Nie wiem, jak to nazwać, żebyś dobrze to zrozumiała. To jest język duszy. To jest najbliższe memu sercu, żeby Ci o tym opowiedzieć. I teraz, jeżeli będziesz kierować się intuicją, a zachęcam Cię do tego, żebyś sprawdziła, jak to jest, to zwiększasz prawdopodobieństwo tego, że dotkniesz swojego autentycznego ja. Bo z pragnienia serca, z takiego prawdziwego pragnienia serca potrafimy generować przyszłość, teraźniejszość, taką, jakiej pragniemy, ale taką, jakiej pragniemy z trzewi.